Kaszel to taka reakcja obronna, taka reakcja odruchowa, która wynika z podrażnienia zakończeń nerwowych, które znajdują się w błonie śluzowej naszych dróg oddechowych. Efektem tego podrażnienia jest taki nagły skurcz ścian klatki piersiowej, a w szczególności mięśni wydechowych i oskrzeli, i mamy wyrzucenie powietrza z płuc i dróg oddechowych. Przyczyn kaszlu jest bardzo wiele. Od najprostszej, ale zarazem groźnej, czyli ciała obcego, przez różnego rodzaju infekcje bakteryjne, grzybicze i wirusowe, poprzez choroby przewlekłe, takie jak przewlekła obturacyjna choroba płuc, do choroby, która może być bardzo, bardzo groźna, czyli raka płuca. Kaszel nie jest objawem fizjologicznym, tak więc jeżeli się pojawia w którymś momencie, to znaczy, że należy zareagować. Wiemy przecież, że wieloletni nałogowi palacze tytoniu kaszlą i są do tego przyzwyczajeni, ale zmiana tego charakteru kaszlu powinna budzić już niepokój. Natomiast u osoby, która nigdy nie paliła, kaszel, który nie jest przyczyną infekcji, który trwa dłużej niż 2-3 miesiące, powinien być już takim elementem, który powinien nas skierować co najmniej do lekarza pierwszego kontaktu, a następnie do pulmonologa. Kaszel jest najczęstszym pierwszym objawem, który towarzyszy nowotworom płuca i klatki piersiowej, a w szczególności rakowi płuca. Niestety ponad 90% wszystkich zachorowań na raka płuca to są byli aktualni palacze, o których już wspomnieliśmy, że są to osoby, które są przyzwyczajone do tego, że mają, u nich ten objaw występuje i bardzo często go ignorują. Niestety w Polsce nadal i na świecie również rak płuca wykrywany jest w stadium bardzo zaawansowanym albo w stadium rozsiewu, które jest kwalifikacja tylko i wyłącznie do leczenia już paliatywnego bez możliwości wyleczenia trwałego, ale z możliwością znacznego przedłużenia czasu przeżycia, albo w stadium zaawansowania miejscowego, ale nie kwalifikujący się do leczenia radykalnego operacyjnego. To leczenie idealne, czyli leczenie operacyjne, możemy zakwalifikować maksymalnie u około 15-20% chorych z rozpoznanym rakiem płuca. Jeżeli wystąpią dolegliwości różnego rodzaju ze strony klatki piersiowej, ale chociażby ten męczący, nieustępujący kaszel, któremu towarzyszyć zaczyna chociażby duszność, albo dolegliwości bólowe w klatce piersiowej, albo pojawia się krwioplucie, to są takie sygnały natychmiast, natychmiast, natychmiast do lekarza. Na pewno pierwszym etapem jest lekarz pierwszego kontaktu.
Tak więc należy tam się udać chociażby po to, żeby zróżnicować, czy istnieje ryzyko rozwoju raka płuca, czy jest to po prostu banalna infekcja z jakiegoś powodu. Natomiast należy pamiętać, że jeżeli ta infekcja, nawet dobrze leczona, nawróci nam po tygodniu, dwóch, trzech i znowu nawróci pomimo kolejnej antybiotykoterapii, a dodatkowo taki pacjent jest albo był nałogowym palaczem tytoniu, to należy od razu skierować na diagnostykę w kierunku raka płuca. Albo skierowanie do pulmonologa, albo bez skierowania do onkologa klinicznego. Na pewno taki chory powinien być skierowany co najmniej na konwencjonalny radiogram klatki piersiowej, a za chwilę, mam nadzieję, lekarze pierwszego kontaktu otrzymają również możliwość kierowania na tomografię komputerową klatki piersiowej. Istnieje program wczesnego wykrywania raka płuca za pomocą niskodawkowej tomografii komputerowej. Są wybrane określone ośrodki w każdym województwie, są określone kryteria kwalifikacji, można do tego programu się zgłaszać. Kaszel ma olbrzymie znaczenie, o czym już tu wielokrotnie powiedzieliśmy, bo u ponad 90% jest to pierwszy objaw raka płuca, ale pamiętajcie Państwo, że kaszel może towarzyszyć innym chorobom przewlekłym, takim chociażby jak astma czy przewlekła obturacyjna choroba płuc, która również wymaga diagnostyki i leczenia.